Witam serdecznie, moi drodzy, w ostatniej aktualizacji Grow a Garden otrzymaliśmy nowe stoisko, czyli Seed Stages, ale dostaliśmy również całkiem nowego Battle Passa. I co jeśli wam powiem, że istnieje sposób, by zdobyć nagrody z tego Battle Passa w niesamowicie szybkim czasie? Ja jestem zdziwiony, dlaczego w ogóle ten sposób jest możliwy. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, co to za sposób, oglądaj film do końca i oczywiście kliknij przycisk subskrybuj tam na dole z dzwoneczkiem, łapkę w górę, by zostać jednym z pierwszych stu tysięcy subskrybentów na tym kanale. A więc przejdźmy do odcinka. Zanim przejdziemy do sposobu, obejrzymy sobie całego tego Battle Passa, żeby go dobrze zrozumieć. Mamy wersję podstawową Battle Passa oraz wersję premium, którą możemy zakupić za siedemset czterdzieści dziewięć robuxów. Trochę sporo. W tym momencie nie wiem, czy to będzie się opłacać. Musiałbym zobaczyć, co to jest za pet w tych nagrodach i co on daje, ale jeszcze do tego wrócimy. Tutaj możemy zauważyć okienko z nagrodami i mamy nagrody podstawowe na górze i nagrody za premium na samym dole. By odblokować powyższe nagrody, musimy wybijać poziomy i pasek postępu mamy tutaj właśnie na samym dole, a żeby te poziomy wbijać, albo kupujemy oczywiście przejście dalej za robuxy, kosztuje to czterdzieści dziewięć robuxów, albo wypełniamy questy, które mamy w kolejnej zakładce. Które też oczywiście możemy przeskipować za sto robuxów. Te questy wyglądają następująco. Trzeba zasadzić pięćdziesiąt marchewek, pięćdziesiąt truskawek, jednego kokonata, zebrać dwadzieścia kukurydzy, brać jedną roślinę z mutacją wet oraz zasadzić czternaście dafodili. Całkiem spoko, nie wydaje mi się, żeby te questy były jakie, jakoś bardzo czasochłonne. Jak możemy zauważyć, zadania oczywiście się resetują, zmieniają na nowe. W tym momencie muszę czekać dziewięć godzin i siedemnaście minut. Jeszcze mamy zakładkę Store, gdzie możemy kupować różne rzeczy za monety, które dostajemy w Rewards i w tym sklepie możemy dostać Prime Crate, jakieś przedmioty kosmetyczne, Silver Fertilizer, mamy Prime Seed Pack, który jest jakości Divine i znajdziemy w nim nową roślinkę Multitrap, czyli muchołówkę, moim zdaniem wygląda nieźle. Level Lollipop, nagrody Prismatic, czyli na przykład przedmiot, który w jednej chwili pozwoli wyrosnąć wszystkie roślinki w naszym ogrodzie i kolejną pryzmatyczną roślinkę. Oczywiście, moi drodzy, możemy iść zgodnie z questami i sadzić sobie wszystko, co oni chcą, czyli na przykład te marcheweczki, także sobie zasadzimy te pięćdziesiąt marchewek wymaganych. No i mamy zrobionego questa, możemy odebrać za to expa. I jak widzicie, dostaliśmy dwieście pięćdziesiąt punktów doświadczenia, a żeby dostać kolejny poziom, potrzeba ich sześćset. Ja sobie zasadzę kokonata, bo jeszcze posiadam, cyk, odbierzemy sobie kolejną nagrodę i zrobimy jeszcze questa z posadzeniem pięćdziesiąt truskawek. Zbiorę sobie te marchewy wszystkie. O, przy okazji zrobiło mi się ten, zrobił się quest z zebraniem jednej roślinki, która ma mutację wet, także bierzmy to. No i mamy level drugi Battle Passa. Zobaczcie, i możemy sobie odebrać nagrodę, czyli pięć fireworks i pięćdziesiąt punktów Pass Points. W przypadku premium byłoby to pięć fajerwerków i punktów aż sto, czyli różnica jest dwukrotna, ale czy warto płacić za to siedemset pięćdziesiąt robuxów? Nie jestem pewny. No i moi drodzy, teraz, jak zauważyliście, wbiłem poziom drugi przed wykonaniem misji. To oznacza? Oznacza to to, że zaraz powiem wam, jak to zrobić bez robienia tych questów, bo niektóre mogą być naprawdę czasochłonne, a ten sposób pozwoli wam tego uniknąć. Także słuchajcie uważnie. Dobra, zobaczcie na to. Otwórzmy sobie Battle Passa. Ja aktualnie mam czterysta pięć punktów expa na tysiąc osiemset punktów expa. I co się stanie, gdy zbiorę byle jaki owoc? Plus jeden punkt. To była truskawka. Czyli za każdą truskawkę dostajemy jeden punkt expa. O, tu trochę więcej, bo ta truskawka była trochę większa, ale tak to jeden punkt, tu trochę więcej. I zobaczcie, co to oznacza. Oznacza to to, że dostajemy punkty expa za zbieranie owoców. Im większe owoce, im rzadsze owoce, tych tym punktów oczywiście jest więcej. I przetestujemy to sobie na przykład na tym tutaj kwiatuszku, czyli Sunbulb. On ma dwie mutacje, mam czterysta dziewiętnaście punktów, zbieram go. No i dostaliśmy szesnaście punkcików za tego Sunbulba. Zbierę je wszystkie i zobaczcie. Nagle mam siedemset dwadzieścia dziewięć punktów na tysiąc osiemset, także dość nieźle. I zobaczcie, zobaczmy tutaj, mam dużo Serenity z bardzo wieloma mutacjami. Serenity oraz Zenflary, jeszcze z eventu Zen. I ze-, zbiorę je wszystkie dla was. Patrzcie na, patrzcie na punkty, patrzcie, co się dzieje, patrzcie, co się dzieje. Trzeci level. Cyk. Czwarty level. No i teraz mam max backpack. Trzeba to wszystko sprzedać. Słuchajcie, ja nie wiem, jak to nie jest spatchowane, <laughs> jak to ma działać, ale właśnie wbiłem kilka poziomów Battle Passa. Dosłownie w trzy sekundy. I słuchajcie, sposób polega na tym, żeby zasadzić sobie właśnie multi-harvest owoce, które szybko rosną, pozwolić im zdobyć co najmniej kilka mutacji i po prostu je wszystkie zbierać. Im więcej oczywiście, tym lepiej. Ja dobiorę sobie Blue Jaya, cyk, mamy sobie Blue Jaya i Sundew Seeda, pyk, elegancko. Zobaczcie, jakiego peta mam nowego, przyjaciela, dzień dobry. Dodatkowo możemy przetestować na, na Feijoa Seed. Ile Feijoa Seed daje punktów? Mamy tysiąc osiemdziesiąt dwa punkty, zbiorę Feijoę. Ile? sto dziewięćdziesiąt punktów? Trochę więcej, za jednego Feijoę z kilkoma mutacjami. Zbiorę jedno więcej, proszę bardzo, jak leci. Tutaj chyba już się trochę skończyło, nie dosięga mi. Ale tutaj mamy Pine Cone'a i sp-, trochę Spirit Flower, więc sobie zbiorę to też. Zobaczcie, jak to leci. Mam trochę bambusów, zbiorę te bambusy, cyk. Zaraz będę miał piąty poziom. Tu mamy jeszcze Sugar Apple, zbiorę je wszystkie. Proszę bardzo, hop. No i mamy piąty poziom Battle Passa. Odbieram sobie Prime Seed Packa, otworzę go specjalnie dla was. Cyk. No i mamy Corpse Flower, legendarny, całkiem nieźle. No i co, trzeba zebrać te wszystkie pomidory, zobaczcie, ile tego tu mam. No i lecimy z tematem. Wbijamy kolejny poziom Battle Passa. Patrzcie, jak to leci. Wystarczy dać multi-harvest i dużo mutacji. Cyk, kolejny poziom. I lecimy z kolejnym poziomem. Już za chwilę kolejny.
A to są tylko blueberry. Chciałbym przypomnieć, są tylko blueberry i pomidory. Cyk, kolejny. O, i mamy, zobaczcie, komputer, monitor możemy sobie odebrać. Cyk, i mamy Uncommon Egg z pass pointsami, pięćdziesiąt pass pointsów. Zaraz będziemy mieli Prime Crate'a. Zbieramy dalej. O, najpierw trzeba to wszystko sprzedać. Tu mamy trochę kukurydzy. Zobaczcie, jak to leci. I to jest, moi drodzy, naprawdę najszybszy sposób, żeby to zrobić. Nie ma szybszego sposobu, żeby zrobić tego Battle Passa. Wystarczy załadować najrzadszy owoc, jaki macie, który da się zbierać cały czas, który szybko odrasta. Poczekać chwilę, aż wejdą na niego mutacje, czyli przyawczyć możecie, albo wystarczy, że zrobicie, nie wiem, jeden admin abuse w następnym weekendzie i, i ten Battle Pass sam się praktycznie wypełni. Nie trzeba robić żadnych questów. Cyk. Po co komu questy, moi drodzy? Po co komu jakiekolwiek questy? Zobaczcie. Dosłownie chwilę wbiłem level dziewiąty Battle Passa. Totalnie niesamowite. Naprawdę jestem w szoku, że to wszystko działa i nie wiem, czy to nie zostanie zmniejszone, bo nie wyobrażam sobie, że tak szybko można to wbijać. Także jeżeli sposób wam się podoba, to kliknijcie koniecznie subskrybuj z dzwoneczkiem tam na dole oraz łapkę w górę. Wyślijcie ten film do swoich kumpli, by też mogli skorzystać z tego sposobu. Im więcej się ludzi dowie o tym sposobie, <laughs> tym naprawdę lepiej, bo w każdej chwili, naprawdę w każdej chwili mogą to usunąć, albo co najmniej zmniejszyć dawanie expa za zmutowane owoce. Także korzystajcie, bawcie się dobrze. Ja jeszcze was zapraszam do wbicia na mój serwer Discord, link macie przypięty w opisie tego filmiku. Możecie tam gadać z fanami Grow a Garden, z fanami Roblox, szukać ludzi do gry, wymieniać się różnymi rzeczami. Oraz jeżeli chcecie mnie wspierać, kliknijcie przycisk wspieraj pod odcinkiem, wybierzcie jedną z trzech opcji i dołączcie do rodziny wspieraków. Będzie mi niesamowicie miło. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia oraz oczywiście dziękuję za oglądanie. Pa, pa.